Dzień dobry. Marka Renault w ostatnich miesiącach należy do najaktywniejszych, jeśli chodzi o wprowadzanie nowych modeli. Nie tylko zupełnie nowe modele, takie jak Austral czy Rafale wprowadza do oferty, ale także intensywnie odnawia te, które już dobrze znamy, jak na przykład Clio czy Captur. Najnowszą, najświeższą, najcieplejszą nowością marki Renault w tej chwili jest Symbioz. Samochód, który mieści się w klasie kompakt, ale tu od razu dodam, że w tym segmencie Renault ma na dobrą sprawę aż siedem modeli. Nie wiem, skąd pomysł na to, aby tak bardzo zagęścić akurat tę kategorię samochodów, ale myślę, że po części jest to spowodowane tym, że jak wspomniałem, Renault się rozwija bardzo dynamicznie i chce na wszelkie sposoby układać się pod rynek, a zapotrzebowanie na samochody typu crossover i S U V, a takie są właśnie te najnowsze Renault w segmencie C, no to właśnie w takiej kategorii także występuje ten najnowszy Symbioz. Jeżeli spojrzycie na tego, na ten samochód, to zobaczycie bardzo duże podobieństwo z Capturem i właściwie dopiero w momencie, kiedy oba te samochody by postawić koło siebie, no to łatwiej by dostrzec różnicę. Niektórzy nawet twierdzą, że Symbioz to jest wydłużone o siedemnaście centymetrów Renault Captur. Rzeczywiście te samochody mają wiele wspólnego, nie tylko jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, środek, bo środek jest praktycznie identyczny, ale także jeśli chodzi o napęd, ale o tym za chwilę. Symbioz, tak jak powiedziałem, wpasował się w ten bardzo zagęszczony segment kompaktów, jeśli chodzi o markę Renault, bo długość tych nadwozi tych samochodów, które wchodzą do tej kategorii, zawiera się w przedziale od czterech metrów dwudziestu centymetrów do czterech metrów siedemdziesięciu dwóch centymetrów, a więc niewiele pół metra, jeśli chodzi o najmniejszego i największego Renault, a aż tyle samochodów się w tej kategorii mieści. Ten Symbioz uplasował się mniej więcej tak po środku kompaktów nie tylko Renault, ale w ogóle samochodów z segmentu C. Długość jego nadwozia to cztery metry czterdzieści jeden centymetrów, a rozstaw osi to dwa metry sześćdziesiąt trzy centymetry. I przypomnę, że właśnie tylko długość nadwozia, te siedemnaście centymetrów, wyróżnia go przede wszystkim od Captura, natomiast rozstaw osi oba te modele mają identyczny.
Kiedy zacząłem jeździć tym samochodem, to jakby zaczynam lepiej rozumieć filozofię koncernu francuskiego, skąd pomysł na takie samochody, a szczególnie skąd pomysł na to, żeby mając takie auto jak Captur jeszcze wprowadzić właśnie Symbioza. Otóż okazuje się, że wielu kierowców uznawało, że Captur jest odrobinkę za mały, szczególnie na tylnej kanapie. Niespecjalnie satysfakcjonowała ich także pojemność bagażnika, a to wszystko otrzymali właśnie tutaj w Symbiozie. Na tylnej kanapie w tym modelu jest bardzo przestronnie, jak w porządnym aucie osobowym. To jest fotel ustawiony pode mnie, a tu nawet z tyłu zasiadające wysokie osoby będą miały sporo przestrzeni na kolana. Także bagażnik, mimo że oficjalnie mówi się tam o niewiele ponad trzysta litrów pojemności tutaj tej przestrzeni, to jednak jest to przestrzeń, którą łatwo wykorzystać, bo jest bardzo foremna. Mało tego, dwupoziomowa jest tutaj podłoga i tutaj w ten dolny fragment wejdzie naprawdę mnóstwo drobiazgów, a dzięki temu nie będą one się przemieszczały w czasie jazdy. W pewnym sensie w związku z tym Symbioz stał się takim pewno, pełnowymiarowym samochodem rodzinnym, właśnie na tle Captura, który może nie dla niektórych wydawał się odrobinę za mały, i w związku z tym, że i przedział pasażerski, i bagażnik jest odpowiednio duży, nadaje się zarówno do wypraw na dłuższe dystanse z kompletem pięciu pasażerów i z bagażami, jak i nieźle sprawdza się jako samochód miejski. I teraz przechodzę do napędu, bo tutaj Renault nie daje jakiegoś specjalnego wyboru. W tym modelu możemy mieć tylko tak zwaną zwykłą hybrydę, która jest stworzona z samochodu, z silnika benzynowego jeden sześć czterocylindrowego o mocy dziewięćdziesięciu czterech koni. Natomiast współpracuje z tą jednostką benzynową motor elektryczny i łącznie ta hybryda oferuje moc na poziomie stu czterdziestu pięciu koni. Dla niektórych kierowców może się to wydać troszeczkę mało, a to dlatego, że przyspieszenie do setki z tym napędem trwa w przypadku Symbioza ponad dziesięć sekund. Natomiast prędkość maksymalna też nie jest jakaś powalająca, bo tylko sto siedemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Ale jeżeli uświadomimy sobie, jak jeżdżą rodziny, jak samochód rodzinny jest wykorzystywany, to wydaje się, że te parametry są zupełnie w porządku, o czym przekonałem się, jeżdżąc normalnie tym autem przez kilkaset kilometrów, bo jak pewnie się domyślacie, hybrydę się stosuje Po to, żeby nie tylko mniej zatruwać powietrze, ale przede wszystkim, żeby ten samochód, silnik tego samochodu mniej palił. W przypadku tego konkretnego egzemplarza przy mojej jeździe normalnej i w ruchu miejskim, i na prostych odcinkach pomiędzy Łódź-Warszawa, Łódź-Katowice, średnie zużycie komputer pokładowy zanotował mi na poziomie pięć i trzy dziesiątych litra, więc na tle oferty samochodów nie tylko w tym segmencie, no jest to wynik bardzo przyzwoity. A dodam, że na tej ani wolnej jeździe, ani jakoś niespecjalnie oszczędnej nie ucierpiał komfort osób, nie tylko kierowcy, ale także tych pasażerów, którzy odbywali tym samochodem podróże. Zatem jako auto rodzinne Symbioz bardzo dobrze się wpisuje, także z tego względu, że ma napęd, który można uznać za bardzo satysfakcjonujący, jeśli chodzi o poziom zużycia benzyny. Na koniec zapraszam jeszcze do środka tego Renault, bo jest ono bardzo interesujące, jeśli chodzi o stylistykę, chociaż tak jak powiedziałem, nie ma tu nic nowego, bo wszystko to, co spotykamy w Symbiozie, wcześniej było obecne w Capturze, w najnowszej generacji Captura. Dlatego ktoś, kto zna samochody marki Renault, od razu poczuje się tutaj dobrze. Materiały wykończeniowe bardzo porządne, aczkolwiek muszę tutaj od razu dodać, że jest to wersja Alpine Esprit, więc taka troszeczkę droższa, bardziej na sportowo nastawiona, ale i materiały także no, troszeczkę lepsze niż w wersji podstawowej. Auto ma kilka trybów jazdy, stąd wykorzystywanie na przykład trybu Eko czy Sport wpływa na to, jak się tym samochodem jeździ. Rzeczywiście różnice pomiędzy trybem Komfort, który jest jakby tym podstawowym, a trybem Sport są wyczuwalne no, w postaci tego, że przy włączeniu sportu jest ten samochód bardziej dynamiczny. Auto ma napęd tylko na przód, bezstopniowa, automatyczna przekładnia oczywiście, czytelność tych wszystkich zegarów wręcz wzorcowa, aczkolwiek mnie się ta stylistyka trochę nie podoba, bo już za bardzo cyfrowo to wszystko wygląda, ale tutaj chciałbym podkreślić obecność bogatego systemu Open Air, to się w Renault nazywa, który pozwala z odległości kontrolować to, co się z samochodem dzieje, to znaczy można go włączyć ogrzewanie, wyłączyć, sprawdzić, kiedy przegląd, jak wygląda poziom oleju, jak wygląda zapas benzyny. Te i inne rzeczy kierowca może zrobić za pomocą specjalnej aplikacji, nie wychodząc z domu. Także system Zespół systemów wspomagających kierowcę, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i komfort, jest tutaj w tym modelu bardzo bogaty. To także jest ważna cecha auta rodzinnego, no bo jak wiadomo, takimi samochodami chcemy nie tylko jeździć oszczędnie, nie tylko wygodnie, ale także, a może nawet przede wszystkim bezpiecznie.